To będzie podcast o jedzeniu. Foodcast. Apetyczne rozmowy dla każdego. Kuchnia dla normalnych ludzi. Odcinek sześćdziesiąty piąty. A może budyń? Czyli jak zrobić budyń w domu. Mm, smutno ci? A może budyń? Była kiedyś taka reklama, już nawet nie wiem kogo i kiedy, ale chyba wszyscy znamy ten tekst. Śmiem nawet twierdzić, że całkiem często się nim posługujemy. I stawiam sto dojrzałych śliwek na to, że budyń z torebki jest jedną z najprostszych potraw deserów ever. A ja dziś w Kuchni dla Normalnych Ludzi opowiem Wam o tym, jak zrobić trochę zdrowszy, szybki i przepyszny budyń w domu. Zapraszam! Nadchodząca jesień to bardzo dobry czas na to, by dogodzić sobie takim pysznym, miłym jedzonkiem, jakim jest budyń. Co więcej, na fali powrotów do retro jedzenia i sięgania po potrawy lubiane w czasach P R L u, to śmiem twierdzić, że moda na kisiel i na budyń jeszcze nadejdą. I być może nadejdą już tej jesieni. Kocham obie te rzeczy, bo są błyskawiczne i pyszne, ale nie będę Wam tłumaczyć tego, jak zrobić budyń z torebki, chociaż to nie jest banalna sprawa. Wiem, co mówię, bo kiedyś byłam świadkiem tego, jak taki budyń z torebki się nie udał. I nie, to nie dlatego, że były w nim grudki, bo był przeterminowany, tylko osoba go robiąca nie postępowała zgodnie z instrukcją. I to jest, proszę Państwa, bardzo ważna rzecz w gotowaniu. Należy postępować zgodnie z instrukcją, czyli z przepisem. No ale dziś nie będzie o gotowaniu z przepisów, ale będą przepisy. Także dzisiaj spokojnie, będą przepisy, można wyciągnąć notatnik, <laughs> jeśli ktoś chciałby zanotować. Nie ma oczywiście nic złego w budyniu z torebki, zwłaszcza że możemy dostać też dobre torebki, takie, które mają prosty i dobry skład. I nie czarujmy się, czasem budyń z torebki jest prostszą i wygodniejszą opcją do zrobienia, bo zakładam na przykład, że na wakacjach to niewiele z nas ma własną mąkę ziemniaczaną, pszenną, kukurydzianą pod ręką, żeby sobie wyczarować domowy budyń. Chociaż może tak jest i nie wykluczam tego. Po sobie bym się tego bardziej spodziewała, ale pamiętajcie, że ja od Was tego nie wymagam. W ogóle nie jestem z tych, którzy mówią, że jak jesz budyń z torebki, to wylądujesz w gastronomicznym, kulinarnym albo dietetycznym piekiełku. No nie, tak nie będzie. I to, co najważniejsze, to nie słuchają mnie przecież ludzie, którzy nie znoszą gotować. Nie ci, którym obojętne jest to, co jemy. Dlatego, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, dziś poszalejemy. I będzie to szaleństwo nie tylko pyszne, ale też właśnie w tej zdrowszej wersji.
Będzie też banalnie i leniwie. W sam raz, żeby się tak w tą jesień nie narobić. Akurat dzisiaj mam taki dzień, gdzie chciałabym się nie narobić i po prostu zalec, jak się to mówi, także koresponduje to z aktualnym moim stanem ducha. No bo gdyby mówić o takiej potrzebie słodkiego i pysznego, no to nawet jeżeli znamy super szybkie i proste przepisy na szarlotkę, chociażby z taką szarlotkę z ciasta kruchego, o której Wam mówiłam w poprzednim odcinku, no to zrobienie budyniu, a zrobienie szarlotki to czasowo jest różnica, składnikowo jest różnica. A no każdy z nas ma taki dzień, kiedy mu się nie chce stać w tej kuchni, ale chciałby zjeść coś dobrego i zdrowego. Zdarza się, że ktoś mnie pyta o słodycze, które jem, no i wtedy odpowiadam, że moje ulubione słodycze to marchewka z humusem. Ale tak serio, to kiedy mam ochotę na coś słodkiego, to bardzo często a. robię sobie koktajl, czasem takie smoothie na mleku, czasem takie ze słodkim dodatkiem, żeby ono było właśnie takie słodyczo zapchajne. B. To jem lody. Lody są zawsze poza listą zakazaną. No i C to jest właśnie taka sytuacja, kiedy robię sobie kisiel albo budyń. Jest to taka stała całoroczna, ale nie czarujmy się, bo wtedy, kiedy przychodzi jesień, kiedy na zewnątrz robi się zimniej, no to mamy ochotę jeść te ciepłe i kremowe, dobre rzeczy. Sama w ostatnich dniach miałam y, taką sytuację, że sięgnęłam sobie po mleko sojowe, banana, trochę mąki i zrobiłam bajecznie dobry budyń. Kiedy mówimy o podstawowej różnicy pomiędzy budyniem a kisielem, to kisiel robi się zwykle na wodzie, mleku lub soku, a budyń raczej na mleku. Do kisielu nie dodaje się zwykle mąki pszennej, a ziemniaczaną lub ryżową, a do budyniu zaleca się taki miks ziemniaczanej i pszennej. W wersjach bezglutenowych można skorzystać z mąki kukurydzianej, z mąki z tapioki albo dodać żółtka jajka kurzego. Nasze babcie do budyniu dodawały właśnie żółtka, ale uwierzcie mi, nie jest to konieczne. Odpowiednią konsystencję możemy z powodzeniem uzyskać z połączenia mąk pszennej, ziemniaczanej, kukurydzianej, a także przez dodatek puree. Jeśli chodzi o kolor, no to mam nadzieję, że znamy się już na tyle, by wiedzieć, że taki żółty, żółtkowy kolor robimy po prostu przez dodatek kurkumy albo na przykład mango i wtedy od razu mamy jakiś konkretny smak. Fioletowy robimy z borówek, malinowy z malin, pomarańczowy z pomarańczy, dyni albo marchewki i tak dalej, i tak dalej.
Chciałabym Wam podać przepis taki podstawowy na dwie porcje. Uznałam, że to będzie taki słuszny przelicznik. I jak to u mnie bywa, jest to taki przepis trochę na oko, czyli nie będziemy ważyć, ale są też bardzo konkretne tutaj wskazówki. Czyli zaczynamy od szklanki mleka lub nie mleka, bo tutaj nie ma znaczenia, jakiego mleka będziemy używać. Jeśli nam zależy na tym, żeby ta konsystencja była super gładka i, i miało to taki bardzo kremowy posmak, no to sojowe albo krowie najlepsze. Jeśli nie liczymy kalorii, no to możemy skorzystać z mleka kokosowego, ale może to nie jest najbardziej pożądana y, tutaj wersja. Dobrze, więc mamy szklankę mleka lub nie mleka. Do tego będziemy potrzebować jedną łyżeczkę mąki pszennej, jedną łyżeczkę mąki ziemniaczanej i jedną łyżeczkę mąki kukurydzianej. To jest taka moja wersja. Plus szczyptę soli, ewentualnie trochę cukru. Ja zwykle nie słodzę moich budyni. Taki budyń, który jest niesłodzony cukrem, on się też nie przypali, albo inaczej ma mniejsze szanse na to, żeby się przypalić, bo cukier już tak ma, że on wpływa na te nasze yy, potrawy w rondelkach, takie, które polegają na gęstnieniu, że on wtedy sprawia ten cukier, że one się szybciej przypalają. Więc ja tak raczej bez cukru, ale to zostawiam Waszej tutaj dyspozycji. Można sobie też taki budyń później dosłodzić, na przykład syropem z agawy, syropem klonowym, jakimś słodkim masłem orzechowym na przykład, albo miodem. Więc jakby tutaj w preferencjach zostawiam do wyboru, do koloru, ja robię bez cukru. Natomiast jest jeszcze taki składnik, który decyduje o smaku, więc nazwę to tak górnolotnie działką przyprawy. Nie mam tutaj na myśli tylko i wyłącznie do przyprawy, ale pozwólcie, że do tego, jak zrobić jakiś smak i jak sobie tutaj te smaki połączyć, to wrócimy za chwilę i jeszcze za chwilkę o tym Wam coś opowiem. No ale jak zrobić taki budyń? Z tej szklanki, którą mamy, tego odlanego mleka, odlewamy tak cztery piąte jej zawartości do rondelka. Stawiam na palniku i włączam go, żeby on się mógł tutaj zacząć podgrzewać. Do pozostałej części mleka dodaję mąki i mieszam tak, żeby było bezgrudkowe, takie kremowe połączenie. Dodaję do tego szczyptę soli, a kiedy mleko w rondelku zaczyna się podnosić, no to wlewam mleko z kubka, czyli ten nasz taki zaczątek budyniu. Zmniejszam ogień yy, i mieszam. Mieszam, mieszam tutaj intensywnie do momentu, kiedy yy, ten budyń nabierze takiej konsystencji, na jaką mam ochotę. Potem wyłączam palnik, ściągam rondelek z palnika zupełnie, ale jeszcze mieszam przez chwilkę. To jest bardzo ważne, żeby nam się tutaj właśnie te grudki nie zrobiły, żeby ta konsystencja była fajna. I też mam takie wrażenie, ale to jest moja obserwacja tylko, nie raczej fakt naukowy potwierdzony przez amerykańskich naukowców, Że jeżeli ściągamy ten rondelek z palnika i jeszcze go przez chwilę mieszamy, to ten budyń mm, nie tak szybko twardnieje, nie tak szybko robi się taki stały. No więc tam sobie jeszcze trzydzieści sekund poświęcam na to, żeby sobie pomieszać, no i mam zacny budyń. Jeśli chcecie przygotować budyń czekoladowy, no to wystarczy nam na samym początku do tego mleka dodać trzy cztery łyżki naturalnego kakao. Do tego mleka mam na myśli to mleko, które jest w kubeczku, do którego dodajemy też mąkę. No i wyśmienity budyń czekoladowy, tak samo postępujemy. Jeżeli macie ochotę na budyń śmietankowy, no to możecie dodać trochę kremowej śmietanki, nawet takiej trzydzieści do trzydziestu sześciu procent już w tym momencie, kiedy ten budyń zacznie gęstnieć, to on tak intensywniej robi się śmietankowy. No albo klasyk waniliowy, przez to, że dodajemy ekstrakt z wanilii albo świeże ziarenka wanilii, co kto ma i co kto lubi. Pamiętacie, jak mówiłam Wam chwilę temu o żółtkach babci, że babcie do budyniu dodawałyby żółtka? No i te babcie do gotowego budyniu wkręciłyby jeszcze taką porządną łyżkę masła. Ale uwierzcie mi, że to nie jest konieczne. Są też takie przepisy, które sugerują, żeby do tego mleka, które jest w rondelku, dodać trochę jakiegoś tłuszczu, na przykład łyżkę oleju rzepakowego albo jakąś niewielką część oleju stałego, kokosowego tutaj na przykład, albo właśnie masła, ale to naprawdę nie jest konieczne. Natomiast też z powodzeniem możecie sobie wkręcić taką łyżkę masła, jeżeli macie na to ochotę, albo łyżkę masła orzechowego, czy łyżkę masła z nerkowców. To już do wyboru, do koloru. No i właśnie taki klasyczny budyń gotowany w domu, nie taki z torebki kupionej w sklepie, swoją tą idealną konsystencję zawdzięcza dodatkowi mąki pszennej połączonej z ziemniaczaną. Więc warto tutaj zadbać o to, żeby te dwie mąki przynajmniej wystąpiły w naszym gotowaniu budyniu. Jeśli nie macie kukurydzianej, no to bez niej też budyń dobrze wyjdzie. Okej, a teraz smaki, czyli coś, co uwielbiam w domowych budyniach. No bo na przykład bardzo lubię bananowy smak budyniu, ale bananowe budynie, takie właśnie z torebki, to są tak sztuczne i tak nieprzyjemne w jedzeniu, no, no że nie. Ale z powodzeniem przecież możemy sobie zmiksować takiego dojrzałego banana do takiego mleka, które już jest przygotowane do robienia budyniu, dodać do niego mąkę i właśnie z takim pire zrobić sobie mega wspaniały budyń. Nie jestem pewna, czy mówię wystarczająco jasno, więc jeszcze raz to podkreślę.
Yy, przygotujmy bazę w kubeczku, w szklance z odrobiną mleka. To ma być baza, która nam zagęści ten budyń, czyli stworzy ten budyń tak naprawdę, ale do tego mleka, które jest w rondelku, to lepiej nic nie dodawać. Ewentualnie to masło czy jakiś inny tłuszcz, ale to tak w ostateczności. Natomiast te wszystkie dodatki, o których dzisiaj mówię, czyli właśnie te puree, ten banan zmiksowany, to kakao, to one wszystkie łączymy w tej odrobinie mleka w kubeczku i potem, kiedy nam mleko bazowe w rondelku się zagrzeje, zaczyna się gotować, to wtedy łączymy. Więc chciałabym, żeby tutaj była taka jasność, że to jest w tę stronę i taki proces i taka kolejność. <laughs> Mam nadzieję, że rozumiecie. I właśnie, bardzo fajnym pomysłem mogą się też okazać budynie z dodatkiem, czyli na przykład z dodatkiem pieczonej dyni, z dodatkiem brzoskwiń, moreli albo nawet pieczonych buraków. Po prostu miksujemy to mleko z dodatkiem. Potem postępujemy już dokładnie tak, jak Wam wcześniej mówiłam, czyli dodajemy do pewnej części tego mleka mąkę, mieszamy i do bazowego mleka w rondelku dodajemy wtedy, kiedy nam się zaczyna gotować ten nasz przygotowany roztwór. Trochę tak jak z budyniem bananowym. Jeśli chodzi o przyprawy, to w zależności od tego, jakie smaki będziemy robić, na przykład jakiego puree będziemy używać, bądź też nie, no to taki smak możemy tutaj sobie podłączyć w przyprawach, yy, używając tych zwykłych, klasycznych, proszkowanych przypraw. Na przykład fajnym dodatkiem może być sok z pomarańczy, może być dodatek soku z limonki, albo cynamon, albo ekstrakt waniliowy, albo wanilia, świeże maliny, maliny przetarte przez sitko, przyprawa do piernika, czy tak zwana przyprawa korzenna, mielony kardamon, kakao w proszku, wspomniane już przeze mnie wcześniej masła orzechowe w dowolnych wersjach. Do budyniu klasycznego, czyli na przykład z wanilią, możemy też dodać świeże owoce, frużelinę, dżem, duszone owoce, sok, no wszystko. Zmiksowane kiwi na przykład. O proszę bardzo. Kto nie lubiłby budyniu o smaku kiwi? Dajmy na to, mamy przetarte jabłko, tak bardzo dokładnie przetarte, zrobione właśnie takie puree jabłeczne. No to do tego świetnie będzie pasował cynamon, jakiś dodatek cytrusów albo właśnie malinki, coś takiego, co nam wybije tutaj ten smak. Tak, żebyśmy mieli y, pełną kompozycję smakową. Kiedy będziemy używać takich puree do budyniu, czyli właśnie na przykład wspomnianych tutaj jabłek albo banana, no to możemy też mieć z tyłu głowy to, że ten budyń nie będzie taki mm, totalnie gładki. On nie będzie miał takiej super kremowej, y, jednolitej konsystencji. Natomiast w takiej sytuacji zawsze możemy się wspomóc blenderem.
Poza tym nikt nie powiedział, że budyń musi być zupełnie gładki, chociaż do takiej właśnie konsystencji dążymy. No więc jeżeli byście robili taki budyń z dodatkiem łyżki puree, no to jeżeli wtedy konsystencja będzie zbyt mało aksamitna, no to albo blenderem ręcznym, albo do dobrego kielichowego blendera, który może miksować ciepłe rzeczy, bo to też jest ważne, to taką masę rachciach, kilka ruchów i będzie pięknie. Chyba czujecie, że dotarliśmy teraz do tego, że budyń nie powinien lub może nawet nie może być wręcz jedzony sam w sobie, taki sauté. No, no nie może. Dlatego do budyniu fajne zawsze będą świeże owoce. I to jest też taka rzecz, którą ogromnie lubię, że ten budyń jako deser nie musi być taki znienawidzony i taki po prostu o, niezdrowy, ale właśnie możemy tutaj dodać fajne, odżywcze składniki. Jak właśnie takie świeże owoce, albo nawet mrożone owoce, mrożone borówki, jagody, maliny. No to jest coś pysznego. Ciepły budyń, mrożone maliny. Wyobrażacie sobie to? Bo ja tak. I pewnie czujecie, że ślinka mi cieknie. Dobrze, ale do takiej miseczki budyniu konieczna jest też granola, albo jakieś chrupkie orzeszki, albo też można sobie podprażyć słonecznik, sezam albo pestki dyni. Jeśli tak nigdy nie robiliście, to jest bardzo dobry powód, żeby to sprawdzić. Uwierzcie mi, że nie ma nic fajniejszego w budyniu niż taki kontrapunkt, który sobie zrobimy w teksturze dania, w teksturze kompozycji, jaką będziemy sobie serwować w tej miseczce. W tym celu można też wykorzystać ekspandowane ziarna, dowolne tutaj, jakie tylko będziemy mieć. Albo wyobraźcie sobie taką sytuację, że robimy budyń z dodatkiem masła orzechowego, taki w smaku, w dodatku, gdzie bardzo wyraźnie czuć to masło orzechowe. I do takiego budyniu dorzucamy sobie na górę domowy, solony popcorn. Czujecie? No, ja nie tylko czuję, ja wiem, że to jest bardzo dobre połączenie. Ci z Was, którzy jedzą nabiał, mogą sobie taki budyń też wzbogacić łyżką sera, jakiegoś serka kremowego, jogurtu, jogurtu kokosowego, a nawet śmietany. To jest taka mało dietetyczna wersja, ale dziś nie rozmawiamy o dietetycznych deserach, ale o budyniach. Oczywiście wszystkie owoce, które wcześniej wymieniłam, też możemy dodać na górę. Możemy sobie zrobić z nich nawet taką osobną część pod tytułem hmm, ciepłe owoce, to już też wspominałam, ale takie mrożone truskawki z dodatkiem cynamonu i trawy cytrynowej, trochę podgrzane i do takiego budyniu, no mega. Albo pieczone śliwki z kardamonem, albo pieczone śliwki wzbogacone na przykład rumem. No też coś wspaniałego. I do takiego klasycznego budyniu będzie mega pasować.
Zauważcie, że takim budyniem możemy uraczyć nawet gości. To nie jest zupełnie banalny deser, ale przez to, że skomponujemy z takim rozmysłem, z pewnym takim twistem, finezją tutaj te dodatki, no to my wynosimy takie zwykłe, mało popularne danie na totalne wyżyny. No i o to chodzi, żeby zjeść tak wspaniały budyń, nie musisz iść do restauracji, chociaż w restauracji też może być dobry, ale ty sam, ty sama możesz zrobić sobie taki w domu. Dobra, to tak wygląda kwestia budyniu klasycznego, ale przecież nie możemy na tym poprzestać, nie możemy na tym zakończyć. Dlatego w kilku słowach chcę Wam jeszcze opowiedzieć o budyniach z kasz i z ziaren, których popularność ku mojej wielkiej radości rośnie w siłę. Oczywiście najlepsza wersja takich budyniów to świeżo ugotowane ziarenka, czy świeżo ugotowane ziarenka kaszy, czy ryżu, czy na przykład kasza jaglana, czy quinoa, czy amarantus, czy kasza gryczana. No i mamy świeżo gotowane takie ziarenka i od razu miksowane na gorąco. Wtedy będziemy mieć najlepszą konsystencję takiego budyniu, ale jeśli się okaże, że zostanie Wam z obiadu na przykład takie dwie szklanki ryżu, taka szklanka, półtorej szklanki ryżu, to z powodzeniem też z niego możemy zrobić budyń. Wystarczy go trochę wskrzesić, wrzucając go do wrzątku i gotując przez parę chwil, żeby jeszcze trochę bardziej się rozpadł i się podgrzał, a później z powodzeniem go miksujemy i też mamy bardzo dobry budyń. Natomiast jak postępować, jeżeli po prostu chcemy sobie zrobić taki budyń ryżowy? Po prostu ugotowany ryż, jeszcze ciepły, zalewamy mlekiem roślinnym. Najlepiej w takich równych proporcjach. Do tego warto w tym momencie też dodać jakiś dodatek smakowy, bo sam w sobie ryż zblendowany to wiecie, to nie będzie <laughs> takie satysfakcjonujące dla naszych kubków smakowych, ale możemy sobie dodać na przykład kakao, takie klasyczne, żeby sobie zrobić taki klasyczny budyń ryżowy o smaku czekoladowym. Miksujemy, możemy to wzbogacić cukrem, miksujemy na taką gładką masę. Ta masa po schłodzeniu troszkę nam oczywiście stanie się taka bardziej stała, no ale tutaj konsystencję możemy uzyskać bardziej płynną bądź mniej płynną poprzez dodatek też po prostu mleka. Czyli najpierw taki ugotowany gorący ryż zalewamy mlekiem jeden do jeden, czyli szklanka ryżu, szklanka mleka, a potem najlepiej sobie uzupełniać to dodając tyle mleka, żeby uzyskać konsystencję, na jaką najbardziej mamy ochotę, czy na jakiej najbardziej nam zależy. Już jakiś czas temu internet podbił pomarańczowy budyń jaglany, który zaproponowała chyba po raz pierwszy Dominika Wójciak, znana Wam pewnie już z moich opowieści jako Jarzynowa. Pozwólcie, że w tym miejscu też przytoczę ten przepis Dominiki. Co robimy i czego potrzebujemy? Potrzebujemy około pół szklanki kaszy jaglanej, dwie szklanki mleka kokosowego lub krowiego, jedną pomarańczę i łyżkę miodu, opcjonalnie też łyżeczkę startej skórki pomarańczowej. Co robimy? Kaszę jaglaną namaczamy w zimnej wodzie i odstawiamy na całą noc. Po tym czasie kaszę płuczemy, zalewamy mlekiem, gotujemy na małym ogniu przez około trzydzieści minut do momentu, kiedy kasza będzie miękka. Potem do kaszy dodajemy obraną pomarańczę, miód, opcjonalnie jeszcze inne dodatki, jak na przykład skórka właśnie z pomarańczy. No i wszystko bardzo dokładnie blendujemy do momentu uzyskania gładkiej i kremowej masy. Samo w sobie danie nie jest trudne, wymaga natomiast wcześniejszego przygotowania, więc no może w jakiś weekend albo w jakichś innych warunkach możecie go oczywiście spróbować. Ja robiłam, polecam, jest faktycznie bardzo dobry. Mamy też inne przepisy na budynie jaglane i nie musimy wcale robić tak, żeby koniecznie namaczać tą kaszę jaglaną, a potem gotować, a potem miksować. Możemy po prostu ugotować kaszę jaglaną na jakimś mleku i ją zmiksować na budyń, a możemy też zrobić budyń z mm, kaszą jaglaną, którą przerobimy na mąkę, czyli po prostu zmiksujemy ją na pył, na proszek, na mąkę i jej użyjemy jako budulca do naszego budyniu. Z powodzeniem także możecie zrobić budyń na bazie płatków owsianych, bez mleka na przykład, w ogóle nie używając mleka. Jak to zrobić? No w ten sposób, że płatki owsiane zalewamy ciepłą wodą i najlepiej odstawiamy na noc, a jeśli nie na noc, to przynajmniej na kilka godzin. Potem miksujemy i nieco je odcedzamy, tak żeby oddzielić łuski, które się nam tutaj nie zmiksują, od takiego kremowego, gęstego mleka owsianego domowej roboty. Podgrzewając w rondelku to mleko, ten taki kremowy napój, możemy dodać kakao i po prostu energicznie mieszając czekamy, aż nasze mleko doprowadzi się do wrzenia i zacznie gęstnieć.
W takim mleku, nazywam to tak mlekiem, chociaż to jest jakiś taki napój, nie do końca wiem, czy to jest takie zupełnie mleko, ale nazwijmy to mlekiem. Jest dużo tego wszystkiego, co jest po prostu w płatkach owsianych, a sami wiecie, że płatki owsiane podgrzewane w jakimkolwiek płynie po prostu robią się stałe. Więc to wszystko, co było w tym naszym napoju, będzie nam sprawiać, że się nam zrobi po prostu budyń. Bardzo prosta rzecz i też można spróbować. Podobny zabieg można zrobić z kaszą jaglaną yy, i też się może udać. Może się też udać po prostu ugotowanie płatków owsianych i potem zmiksowanie ich na budyń. To taka bardziej owsiankowa wersja, ale też warto wypróbować. Chyba mój ulubiony przepis na budyń z kaszy to budyń gryczany, czyli z białej kaszy niepalonej robimy sobie budyń. Jest na to oczywiście wiele sposobów. Są ci, którzy płuczą kaszę gryczaną, zalewają mlekiem, gotują, miksują, ale możemy też w ten sposób postępować, żeby taką białą kaszę gryczaną niepaloną lekko podprażyć w rondelku, a potem zalać mlekiem roślinnym, no i po prostu gotować do miękkości, czyli tam jakieś dziesięć piętnaście minut pewnie będziemy na to potrzebować. Do tego warto dodać jakiś smakowy dodatek, dajmy na to banana, żeby było tak najprościej, i kakao, żeby było tak mega najprościej. No i po prostu to miksujemy. Uzupełniamy do konsystencji przez nas pożądanej jeszcze jakąś ilością mleka i tyle. Voila, szczypta soli i przepyszne, przedobre. I też mam takie wrażenie, że z kaszy gryczanej budyń jest bardziej sycący niż z jakiejkolwiek innej kaszy. Stąd też możemy potraktować taki budyń zupełnie śniadaniowo, jako takie pełnowartościowe śniadanie. Jeżeli uzupełnimy to fajnie jeszcze jakimś owocem na górze, no to dlaczego nie? Nikt, absolutnie nikt nie powiedział, że budyń można jeść tylko na deser, tylko w dzieciństwie i tylko po obiedzie. Och, gdybyście wiedzieli, jaka ja teraz jestem głodna. Na szczęście budyń jadłam niedawno, dokładnie wczoraj. I też wczoraj właśnie podjęłam ostateczną decyzję, że to jest czas na ten odcinek i teraz właśnie te notatki wyciągam i po prostu yy, siadam i robię coś tak inspirującego. Mam nadzieję, że to właśnie jesienią będzie dla Was inspirujące. I może tym sposobem zachęcę Was do tego, żebyście zrobili dla siebie coś miłego, coś ciepłego i coś kremowego tej jesieni. W tym momencie bardzo dziękuję już za wspólnie spędzony czas. Odcinek dobiega końca, a ja, jak to zwykle bywa w takich sytuacjach, ogromnie Wam dziękuję za wszystko to, co miłego wydarzyło się w temacie foodcastu w ostatnim tygodniu.
Jak zwykle też w tym miejscu bardzo serdecznie Was proszę i zachęcam do tego, żebyście podzielili się tym odcinkiem z tymi, którzy mogą być nim zainteresowani albo w mediach społecznościowych, tak żebyśmy mogli docierać do szerszego grona odbiorców. Ja mam wtedy zawsze wielką frajdę, wielką radość z tego, co robicie. Jeżeli mnie oznaczacie wtedy w tych relacjach i w takich sytuacjach, no to cieszę się jeszcze bardziej. Mam nadzieję, że w Waszym życiu nie ma takich chwil, które są smutne i na które przyda się budyń. No, ale życie jest życie i bywa różnie. To, czego ja Wam życzę z całego serca, to żeby tych smutnych chwil było jak najmniej. A być może to jest dobry powód i dobra okazja do tego, żeby sobie pomyśleć o tych rzeczach, za które jesteśmy w ostatnim czasie wdzięczni. Życzę Wam samych smacznych misek, samych smacznych budyniów i absolutnie wspaniałych jesiennych i nie tylko dodatków. Nie dajcie się dłużej prosić, zróbcie sobie domowy budyń. Ja się żegnam, cześć, papa, do usłyszenia wkrótce.